Nagrywa się.
<laughs> Okej, cześć, witamy Was w świątecznym filmie. I to będzie film, w którym pokażę Wam, jak zrobić fajne, ciekawe i ładne przede wszystkim ozdoby na święta. A więc naszą pierwszą propozycją będzie zrobienie takich bombek pamperków na choinkę, które będzie można je powiesić. I będziecie potrzebować gorącego kleju albo czegoś innego. Możecie sami wymyślić, czym to jakby przymocujecie. Takich zwykłych haczyków, no, które są dostępne, bardzo, bardzo dobrze dostępne. Jest taka dostępność dobra tego, nie? Ale możecie też sami zrobić, no to zależy od Was. No i oczywiście figurki Disney Wiki z mega kolekcji, no bo bez nich to raczej to nie wyjdzie. <laughs> Dobra, więc wy musicie wziąć taką figurkę i możliwe, że już wiecie, ale tutaj są w tych figurkach takie zagłębienia, które mogą właśnie nam pomóc w zrobieniu takich ozdób. I po prostu nakładacie w to zagłębienie tak mniej więcej do 1/3 tego kleju i potem możemy już ten haczyk mocować. <laughs>
Nie za mało trochę?
Nie wiem. Ja tu nie decyduję.
I odstawiamy do wyschnięcia.
Okej. Może teraz wylosujemy z naszego podajnika magicznego. Losuj się! <laughs> O, jest, jest! Jest taka Bella w takiej trochę świątecznej sukience. Takiej, nie wiem, kojarzy mi się z tym filmem mega, że ona wtedy była świąteczna. Możliwe, że nie.
Możliwe.
Możliwe, że po prostu ja nic nie pamiętam, jak zwykle.
Twoja wyobraźnia.
Możliwe, że to po prostu sobie wymyśliłam, że był bal, fajnie, <laughs> ale dalej skojarzyłam to ze świętami. Będziesz cisnęła tym? Bo nie mogę wycisnąć w ogóle. Ciuch, ciuch. Okej. A teraz weźmiemy nasz haczyk, tak. Nie naszego haczyka. Nasz haczyk.
Przełamie się.
Co? Ty? Czy ja?
Mhm.
A! Twoja trauma, nie boisz się? <laughs> Okej.
Jeny.
Pociskać ci?
No troszkę.
Tylko to jest gorące. Jakby gorący klej nie wskazuje na to, że jest gorąco. Nie no przecież w ogóle. Dobra, niektóre. A ja wezmę kamerę, przestawię, bo fajnie. Witaj, Olgo.
Okej.
Dobra. Ale to ślicznie wygląda. Ej, ale mi się to serio podoba. To wygląda tak mega ładnie.
Mega. Może różowy gdzieś tutaj?
No.
Okej. Czekaj, tak założę. Jeszcze jeden spadł. Więc...
Ślicznie. To wygląda przepięknie.
Tak.
Tak, mega uroczo. Ej, w ogóle jak ktoś kocha Disneya, bo ja na przykład uwielbiam Disneya, uważam, że to jest super. I po prostu mieć coś takiego w pokoju to jest naprawdę coś fajnego.
Na przykład jak ktoś bardzo...
No powiedzcie mi, czy to nie wygląda pięknie? Wygląda.
Jak na przykład jest ktoś na przykład bardzo lubi Bellę, to może zrobić sobie taką całą choinkę na przykład księżniczki.
O. O matko, ale to musi pięknie wyglądać. Powracam. No, myślę, że to koniec filmu i myślę, że zrobienie takich ozdób jest naprawdę łatwe i właśnie szybkie jest.
Nie zajmuje bardzo dużo czasu i takie bardzo przyjemne.
I jak to może zrobić to na przykład z rodziną, z przyjaciółmi i nie dość, że spędzicie czas, ten fajny świąteczny nastrój wprowadzicie, to jeszcze będziecie mieć piękny pokój, piękne ozdoby w domu. No i naprawdę będzie to ślicznie wyglądać, <laughs> więc myślę, że to jest super alternatywa dla każdej osoby, która chce mieć pięknie udekorowany pokój na święta. No i my się chyba już z wami żegnamy, nie? Pa!
Pa!